No siemaneczko, ja jestem SEEDOK. W tym poradniku dowiecie się, w jakim stylu montuję Yoshi. Kiedyś zmontowałem dla Yoshiego jeden filmik, jednak nie ujrzał on światła dziennego. No niestety, panie Yoshi. Ale dzisiaj postaram wam się powiedzieć, jak montować w jego stylu, także mam nadzieję, że wam się taki odcinek przyda i spodoba. Wszystko jak zawsze będziemy robili w pakiecie Adobe, a dokładniej w Adobe Premiere Pro. No i pewnie troszeczkę After Effectsa. Także bez zbędnego przedłużania idziemy do komputera. Jak wam pomogę, to zostawcie łapkę i dajcie subskrypcję. No, bo chciałbym 10 tysięcy wbić. Także zostaw tego suba! Dziękuję. Na start zrobimy coś takiego jak SHIIANAH, czyli przyczepienie jakichś napisów do głowy. Mówiłem już to kiedyś, ale możemy to również odświeżyć, także czemu by nie. I tutaj na internecie wpisujemy sobie Twitch, PNG, bądź jakiekolwiek inne social media, jakie chcecie sobie umieścić. No i pobieramy sobie taką ikonkę. Pamiętajcie, aby była ona PNG i zapisujemy sobie jako logo Twitch. Gdy nam się odpali Photoshop, tworzymy wymiary Full HD, czyli 1920 na 1080 i piszemy sobie Twitch. Tutaj możemy odznaczyć, stworzyć nową warstwę, to usunąć. Wchodzimy w narzędzie prostokąt i tworzymy sobie tutaj prostokąt, obrys dajemy na bez obrysu i możemy sobie tutaj zaokrąglić na jakieś 20 i musimy to tutaj wyśrodkować oraz sobie możemy to zmniejszyć leciutko. Gdy stworzymy ten prostokąt, teraz przerzucamy tutaj naszą ikonkę. Musimy ją tutaj zmniejszyć, dopasować. I teraz klikamy narzędzie tekstu, piszemy sobie małpa SEEDOK. Może być jakakolwiek czcionka, nie musi być ta sama. Dajemy ją na kolor czarny, zatwierdzamy i leciutko tutaj zwiększamy, dajemy bliżej i to też możemy zmniejszyć od razu na coś takiego. Aby mieć lepszą widoczność, jak to będzie wyglądać, możemy wrzucić jakiekolwiek zdjęcie w tło i oczywiście zmniejszyć go na scenie, klikając Ctrl U, to raczej będziecie wiedzieć. I gdy mamy takie coś przygotowane, tą warstwę, co podłożyliśmy tło, musimy ją ukryć. I gdy mamy kanał alfa, klikamy Ctrl, Alt, Shift i W. I teraz tutaj musimy to wyeksportować w formacie PNG, także klikamy eksportuj. I teraz tutaj w Premierku tworzymy sobie nowy folder, poradnik Yoshi, wybieramy i tutaj nazywamy sobie Yoshi. Gdy wasz Premiere się odpali, klikacie Ctrl N, tworzycie sobie nową sekwencję, najlepiej z ustawieniami, które ja tutaj mam, no i klikacie sobie po prostu OK. Możecie również stworzyć sobie takie prowadnice, jak ja tu mam. To pomaga wam na przykład w wypozycjonowaniu jakichś tekstów, bądź po prostu wiecie, gdzie co jest na środku. Aby to zrobić, klikacie sobie Ctrl R tutaj w tym obszarze, następnie wyciągacie sobie taką prowadnicę i gdy macie taką prowadnicę, klikacie Edit Guide i tutaj dajecie sobie pozycję 1916, a w tej tutaj poziomej musicie sobie dać 540. W skrócie jest to połowa tych wymiarów, czyli 1920 na pół to 960, a 1080 na pół to tam 540. To jest po prostu rozdzielone na pół. Mam nadzieję, że dobrze to dla was tłumaczę i rozumiecie, o co chodzi. Mam tutaj taki fragment, jak Natalka rusza głową, bądź ja. Przyczepimy może do mnie. Klikamy tutaj Replace with After Effects Composition.
Odpala nam się After Effects, jak zawsze. Szukamy naszego folderu, który stworzyliśmy wcześniej, czyli to był poradnik Yoshi. Ja ten projekt nazwę sobie Yoshi AE. I teraz, gdy mamy coś takiego, to wchodzimy w trackera, klikamy Track Motion i mamy tutaj ten kwadracik, rozszerzamy sobie go i możemy przyczepić tego naszego Twitcha do naszych włosów. Mniej więcej także rozszerzamy, no i klikamy ten guziczek. I tutaj ten proces powoli sobie tak idzie. Oczywiście może Wam się czasem zgubić, także no musicie sobie to, że tak powiem, później poprawiać. Teraz klikamy sobie prawym New Adjustment Layer i w tych opcjach klikamy sobie Edit Target i Layer 2 Adjustment Layer 1. I klikacie OK, następnie Apply, zatwierdzacie i teraz, no nic się nie stało, tak? I wrzucamy sobie wcześniej przygotowanego Twitcha tutaj, mamy tą warstwę i teraz tym ślimaczkiem najeżdżamy na Adjustment Layer 1, tutaj się podświetli, no i przesuwamy sobie na przykład gdzieś tutaj. No jak widzicie, jest to przyczepione do mojej głowy, możemy to jak chcecie zmniejszyć, zwiększyć, to już zależy tak naprawdę tylko od Was. Można również do tego dodać glowa. Wchodzicie tutaj w Effects and Presets, piszecie glow, po prostu dodajecie i tak prezentuje się ten finalny efekt. Kurwa, mama mi przyniosła jakieś te ciasteczka. Przerwa w nagrywaniu. I w taki sam sposób możemy przyczepić tekst do naszej postaci. Tworzycie sobie takiego trackera, dodajecie go na usta bądź na nos, tak żeby po prostu znalazł się ten napis obok Was. Też Wam tutaj pokażę na tym przykładzie. Ukryjmy sobie tą warstwę z Twitchem. Napiszmy sobie ale jazda. Oczywiście warto tutaj sobie wybrać swoją czcionkę. Ja używam takich parametrów, możecie sobie ze mnie skopiować. No i jeszcze tutaj dodajmy sobie tego glowa na 35 i ten punkcik, klikając Ctrl, Alt i Home, wyśrodkowujemy, żeby był po prostu na środku. I gdy wcześniej zrobicie tego trackera, dodacie warstwę Adjustment Layer, to będziecie mieli tutaj takie punkty, prawda? Ten tekst, tak samo jak z Twitchem, dodajemy po prostu go tutaj na Adjustment Layer i dodajemy go sobie gdzieś tutaj do góry, zmniejszamy skalą i możemy dodać do tego animację z Animation Composera, także wchodzimy sobie tutaj i możemy sobie dodać tą ostatnią opcję, klikając dwukrotnie. I teraz macie tą animację, ale jeszcze przed tym musicie po prostu ten języczek tutaj na Adjustment Layer 1 zaznaczyć i teraz ten tekst będzie się poruszał po prostu tak jak wcześniej te punkciki w trackerze, a raczej to będziecie wiedzieć. Teraz zapytacie, skąd Yoshi bierze te stokowe filmiki. Także wchodzicie sobie na stronkę Pexels. Na tej stronce możecie za darmo pobierać zdjęcia, filmy i wpisujecie sobie na przykład pieniądze, tak? Szukacie tutaj filmów i macie pełno dostępnych do pobrania za darmo stokowych filmów, które możecie użyć we własnych materiałach. Są również tutaj zdjęcia, wystarczy po prostu poszukać i na pewno znajdziecie. Spoko opcją jest to, że tutaj są też formaty pionowe, czyli możecie tych filmów używać na przykład do shortsów. Też Yoshi ma strasznie dużo takich zoomów, pokażę Wam, jak go zrobić, bo jest bardzo łatwy. Gdy macie wasze nagranie, możecie takiego zooma zrobić w Premierku, klikając sobie tutaj skalę, powiedzmy na 120, następnie łapiemy to i musimy poklikać te tutaj opcje, na przykład Easy In, zaznaczamy, rozwijamy i możemy to sobie przyciągnąć. Musicie się tym sami pobawić, bo to jest strasznie proste i mamy takiego tutaj zooma w Premierku. Pokażę Wam teraz, jak zrobić takiego zooma w Afterze. Wracamy z tymi ustawieniami. Następnie tutaj Replace with After Effects Composition. No i aby zrobić takiego zooma, wchodzimy sobie tutaj na ten plik, klikamy S oraz tutaj klikamy na ten znacznik No i dajemy sobie na przykład 120. I teraz zaznaczamy oba te punkciki. F9, wchodzimy w tego grafa tutaj. Jeśli go nie macie, to wejdźcie tutaj i klikajcie Edit Speed Graph. I tutaj klikając Shiftem możecie przesuwać tymi żółtymi znacznikami i możecie dodać sobie Motion Blura, klikając tutaj. I teraz wróciliśmy tutaj. Zobaczcie, jak to wygląda. Macie takiego zooma, możecie go jeszcze bardziej przyspieszyć, możecie go nawet zrobić na 140, tylko wtedy Wam się pozycja przesunie. Jeśli coś takiego Wam się stanie, klikacie P na klawiaturze, następnie zegarek, a później klikacie U na klawiaturze i tutaj, gdy macie coś takiego, klikacie tą strzałeczkę i Waszą pozycję przenosicie do góry. Również tutaj zaznaczacie te dwa keyframe'y, klikacie F9, Speed Graph i mniej więcej podobnie to ustawiacie. No i mamy takiego zooma. Według mnie te zoomy tu czy tu są bardzo porównywalne. W After Effectsie ten zoom wygląda troszeczkę lepiej, jeśli go zrobicie, ale w Premierku również da się go zrobić bardzo podobnie, tylko trzeba się bawić z tymi wartościami. Yoshi ma także przygotowane napisy, jeśli ktoś mówi. Powiedzmy donatował jakąś streamerkę i jest jej nick oraz to, co ona mówi. Także polecam Wam przygotować sobie taki szablon. Ja na rzecz tego poradnika zrobię dla Was taki szablon do pobrania. Dostałem taki szablon od Kawsona, z góry mu za to dziękuję. Aby przygotować taki szablon, to otwieracie sobie After Effectsa. Ja już pokażę Wam na gotowym szablonie, jak to wygląda. Także ja sobie go przerzucę, a na rzecz poradnika zrobię autorskie napisy, po prostu z nickiem i z jakimś tekstem, który możecie sobie używać. Także tutaj przerzuciłem paczkę od Kawsona. Wejdźmy sobie na przykład 5 minut później. Gdy ją wrzucicie do After Effectsa, możecie edytować te teksty, które tutaj są. Jak widzicie, tutaj jest nickname oraz napisane to, co dana osoba mówi. Możemy to w każdej chwili zmienić na SEEDOK, a pod spodem daj donata. <laughs> No, na przykład coś takiego i będziecie mieli już gotowy efekt z wyjściem i wejściem. Przygotuję również coś takiego dla Was, ale również możecie sobie sami coś takiego też zrobić. Do tego jest jedynie potrzebny After Effects i oczywiście paczka Animation Composer, z której macie wszystkie te wyjścia, wejścia i tak dalej, i tak dalej. Yoshi używa również dużo transition, no i to również jest paczka Animation Composer. Tą paczkę już pokazuję dosłownie w każdym swoim poradniku. Mamy tutaj taki przeskok z jednej rzeczy do drugiej, jak widzicie. No i żeby tutaj jakieś dać ładne przejście, wchodzimy do Premiere Composer, rozwijamy Starter Pack i klikamy Transition oraz Zoom In. Klikamy dwukrotnie, rozszerzamy nasz timeline Altem plus scrollem. Gdy mamy to na biało podświetlone, dajemy tutaj równo. No i tak wygląda nasz finalny efekt. Yoshi również ma na kamerce efekt Saber, też zaraz Wam pokażę, jak go wykonać. Wchodzicie sobie na Google, wpisujecie Saber, After Effects i pobieracie sobie ten plugin z oryginalnej stronki. Ja pobieram na Windowsa i również trzeba będzie sobie przygotować taki szablon pod to. No i na start trzeba odpalić After Effectsa, stworzyć nowy projekt i nową kompozycję w wymiarach Full HD i nazwijmy sobie to kamera Saber. Gdy mamy czarne tło, możemy sobie coś tutaj wrzucić, żeby po prostu mieć podgląd, jak to wygląda na jakimś tle, tak? I tworzymy sobie mniej więcej taki obrys na kamerkę. Następnie klikamy Ctrl, Alt i Home. Gdy mamy tutaj naszą warstwę, oznaczamy sobie nasze wypełnienie, stroke możemy dać na 10, a następnie wchodzimy sobie w Layer i Auto Trace. Ustawcie sobie najlepiej wszystko tutaj tak samo jak ja i kliknijcie sobie OK.
I dzięki temu nie musimy sobie nic zaznaczać tutaj naszym pen toolem, bo jest to po prostu szybsze i wygodniejsze. Następnie wchodzimy sobie w Effects and Presets i wpisujemy sobie Saber. Następnie przerzucamy sobie na tą warstwę Auto Trace i wybieramy sobie dowolny kolor, powiedzmy, że fioletowy. Następnie wchodzimy w Customize Core i tutaj Saber zmieniamy na Layer Mask i mamy wokół naszej ramki efekt Saber. Tutaj ten punkcik też dajemy na środek, Ctrl Alt i Home. I teraz tutaj w opcji Render Settings ustawiamy sobie Transparent i ten Saber, jak widzicie, jest tutaj bardzo jaskrawy, więc musimy sobie tutaj zmniejszyć na przykład Glow Intensity na 34. Możecie wybrać również jakikolwiek inny preset. No i wybieramy sobie jakiś tutaj preset, może być ten. Zmieniamy sobie jego kolor na coś takiego i mamy gotową naszą ramkę. Możemy sobie ją przesunąć w lewy górny róg. Możemy sobie ukryć widoczność warstwy z prostokątem oraz nasze zdjęcie i tutaj zaznaczyć sobie ten kanał alfa. I jak widzicie, wszystko pięknie wygląda. Zmienimy sobie na fit. To możemy sobie również zmniejszyć, klikamy skalę, dajmy to na jakieś 60 i przesuwamy to tutaj do lewego górnego rogu. A aby to wyrenderować, klikamy Ctrl M i tutaj klikamy Best Settings, klikacie OK, a następnie tutaj wybieracie format QuickTime i Channels RGB plus alpha, klikacie OK i zapisujecie sobie tutaj to na pulpicie. Najlepiej ustawić sobie czas trwania tego 30 sekund, a jak to zrobić? Tutaj wpisujecie sobie 3, tutaj wpisujecie sobie 0 i tutaj również 0. Klikacie sobie Enter, znacznik Wam się tutaj na 30 sekundach ustawia. Klikacie sobie na klawiaturze przycisk N oraz Ctrl Shift X i Wam docina po prostu do 30 sekund. I następnie możecie to wyrenderować, klikacie render i gdy pasek dojdzie do końca, to będziecie mogli zobaczyć Wasz finalny efekt. A następnie wrzucacie do niego kamerkę, no to już raczej będziecie wiedzieć, jak to się robi. Dajecie Sabera powyżej, a Wasz aparat bądź kamerkę, to czym nagrywacie, poniżej. Również polecam Wam paczkę Impact. Pokażę Wam, jak zrobić takie przejście, które właśnie widzicie. Także aby zrobić takie przejście, musicie znaleźć efekt dźwiękowy. Możecie poszukać go na YouTubie, możecie go poszukać na Epidemic Soundzie. Wpisujecie sobie na YouTubie kamera Flash Sound, wchodzicie w pierwszy lepszy film i aby to pobrać, klikacie Ctrl C, wchodzicie tutaj MP3, Downloader, na przykład ten, wklejacie link i klikacie pobierz. Następnie get link, ściągnij. Gdy nam się pobierze, przerzucamy go tutaj do premierki. Wszystkie przydatne linki dam Wam do opisu. Wycinacie sobie tutaj i jest to efekt pod nazwą Impact Glow. Przerzucacie sobie go tutaj i po prostu macie takiego glowa. Musicie dopasować dźwięk, kliknąć G i tutaj ściszyć ten dźwięk na przykład na -5 i klikać OK. No i tak się prezentuje ten efekt. Jest on prosty do zrobienia. Polecam Wam również przygotować sobie paczkę do montażu z gotowymi template'ami, czyli efekty wizualne, dźwiękowe, dosłownie wszystko, co będziecie chcieli. Ja robiłem taki poradnik ostatnio, także tam Was też odsyłam i po prostu gdy macie już gotowe efekty, kopiujecie, przenosicie, jest to 10 razy szybsze i wygodniejsze. Teraz Wam jeszcze pokażę, jak zrobić coś takiego, jak tutaj widzicie. Wystarczy, że jak macie nagranie, powielacie sobie je i to nagranie tutaj powyżej, dajecie sobie elipsę, tą maskę możemy dać na twarz, zwiększyć sobie podgląd klawiszem tylda, ustawić tutaj, a na tej warstwie niżej zmniejszyć sobie opacity na 25. I mamy taki efekt, że jesteśmy bardziej widoczni, że tak powiem. Tutaj wchodzimy znów na tą warstwę wyżej i gdzie mamy tutaj mask, zwiększamy sobie mask feature na jakieś 50, bądź nawet możemy zwiększyć na 150. No i tak to wygląda. Jest to również bardzo prosty efekt do osiągnięcia. Co do muzyki i efektów, szukajcie ich na YouTubie, szukajcie ich na Epidemic Soundie oraz na artlist.io, dlatego że są tam świetne piosenki, świetne efekty dźwiękowe, które większość youtuberów używa. Oczywiście są to strony płatne, oprócz YouTube'a oczywiście, tam możecie znaleźć za darmo. Myślę, że Wam przedstawiłem większość tych efektów, których używa Yoshi. Zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję, jeśli Wam pomogłem, a mam nadzieję, że pomogłem. Sprawdzajcie opis, bo w opisie są wszystkie ważne linki i też paczka z tymi napisami oraz paczka Impact, także tam Was odsyłam i widzimy się w kolejnych filmach.